Myślę, że to jest bardzo dobra taka forma spędzenia czasu, trochę inaczej. No tak, po prostu lubię ten klimat. Bo jak się poszło pierwszy raz, to się już nie da przestać, naprawdę. Za 10 minut rozpoczyna się msza święta, którą rozpoczniemy w pierwszym rybnicką. W szczególny sposób dziękuję Wam za podjęcie decyzji, by uczestniczyć w tegorocznej 77. Pielgrzymce Rybnickiej na Jasną Górę. Wejście na drogę Ewangelii, na drogę nauki Jezusa Chrystusa jest wejściem na drogę światła. Ale jestem głęboko przekonany, że właśnie także wejście na drogę pielgrzyma, na drogę pielgrzymowania, to jest wejście na drogę światła. To, co myślę, że jest takie niesamowite, to ludzie, którzy tworzą tą pielgrzymkę. Widzimy, ile osób właśnie pielgrzymuje od lat, i myślę, że to, co jest właśnie takie fantastyczne, to to, jak tutaj, mimo tych wielu. Set tysięcy, jak to pamięta historia ludzi. E, tworzą się relacje, tworzą się więzi, które trwają później też przez lata. Nie tylko właśnie te cztery dni, ale też później e, przez cały rok właśnie relacje przyjaźnie się zawiązują. No szukamy wiary po drodze, bo wydaje mi się, że wspólnota to jest chyba to przeżycie wspólnoty. Dzisiaj żyjemy każdy przed komputerem, bardzo często, każdy nie ma czasu dla drugiego. I tu nagle wiesz, zostawia wszystko na cztery dni. Idziesz. No modlimy się o pokój, tak? jesteśmy posłani w pokoju Chrystusa, wiemy co się dzieje, wiemy jak wygląda teraz sytuacja jeżeli chodzi o Ukrainę, jak to blisko jest też naszego kraju. Modlimy się o pokój w sercach, pokój właśnie na świecie, ale pielgrzymi mają różne intencje, dziękczynne, błagalne, proszą za, w intencji swoich bliskich. I myślę, że to jest też takie niesamowite, że właśnie pomimo wielu bólów, które, z którymi się zmagają, właśnie to, te wszystkie intencje zanoszą do matki. Pokój jest tym głównym słowem, głównym tematem naszego pielgrzymowania. Pokój w Chrystusie, nie? posłanie w pokoju Chrystusa. I czytam pod tytuł raz jeszcze: Podróż wewnętrzna na przekór niepokojom. W czym on się wyraża? W czym się wyraża niepokój serca? W tym, że cały czas za czymś gonię. Cały czas gdzieś biegam, za czymś biegam. Tysiące spraw. Z jednego miejsca w drugie, cały czas gdzieś. Zawsze yy, spóźniony, wszystko na wczoraj. Nieustanny bieg, nieustanne zaangażowanie. I to rodzi niepokój w moim sercu. W czym on się wyraża? W tym, że coraz częściej pojawiają się myśli, czy to wszystko ma sens, czy to przynosi owoc. Ludzi, którzy niepokoją się yy, zabieganiem, zaangażowaniem i którzy niepokoją się bezradnością, przychodzi Jezus i mówi: Pójdź za mną, pójdź za mną, pójdźcie za Jezusem. Jako recepta na ten niepokój, zrodzony z nadmiernego zaangażowania, albo ze stagnacji, z poczucia, że życie nie ma sensu, z tej bierności, yy, która w życiu tak często się zdarza. Zaraz się dubiemy. Na czym polega fenomen pielgrzymki rybnickiej? Ha. Ja miałem dużego doświadczenia, nie mam, bo dopiero drugi raz idę. Ale z tych dwóch razy mogę powiedzieć, że na pewno jest to pielgrzymka o. Superowej atmosferze i byłam na innych pielgrzymkach też. I takiej atmosfery... Może to wynika z tego, że to jednak ludzie, których znam, ale jednak najlepsza I Grupa ze franciszkańska, to trzeba przyznać, że z Franciszkanami jest po na prostu najlepiej rodzinnie. Bardzo lubię klimat. Ten czas jest to właśnie takie fajne cztery dni spędzone wśród wspaniałych ludzi. Eee, wspaniale się śpiewa, wspaniale się modli. Człowiek jest radosny, wesoły, zostawia wszystkie kłopoty w domu, idzie do Matki Bożej, dziękuje za wszystko, prosi o nowe, o nowe spełnienie swoich takich skrytych marzeń. Jest cudownie. Wspaniali ludzie uśmiechnięci, wspaniali księża, bracia, zakonni. Super. Każdemu polecam. W sumie powodem, dlaczego chodzę na pielgrzymkę, no to są intencje, które składają do mnie czy dzieci e, z Dzieci Maryi w Rybniku, e, czy po prostu rodzina, która nie może chodzić. No taka trochę forma pokuty, nie? Z... Dlaczego idziesz na pielgrzymkę rybnicką? Powiem Ci tak. Raz, że z przyzwyczajenia. Jak od dziecka mnie tam tato przeprowadził świętej pamięci w tym roku, nie? To spróbuję tak, żeby nie było roku przerwy, niestety była. A to była na rowerowa wtedy. Nie? A tak to z grupą drugą b wawami, z wami, W tym roku nie było chyba lepszego przeżycia niż to. Witamy serdecznie, witamy serdecznie. Idę przede wszystkim podziękować Matce Bożej za wszelkie dobro, które Dała mnie i mojej rodzinie. Idziemy właśnie z przyjaciółmi. Który raz jest pielgrzymkę? I po co? Nasty, Na Na już nie liczę. Tak. Bo to jest nasty, tak. No Nie, może już nie, ale naprawdę, nasty, straciłam rachubę. Brakowało pielgrzymki w, w czasie pandemii. Brakowało. Przed pandemią mieliśmy 9 grup, które właśnie tworzyły tą wspólnotę. Są to grupy z rybnika, ale również grupa z przowa, grupa z jastrzębia, grupa z wodzisławia. I one rzeczywiście pod e, okiem konkretnych duszpasterzy, swoich przewodników, e, pielgrzymowali. E, ostatnie dwa lata 2020, wiadomo, pandemia e, szło nas pięciu księży. Rok temu szły dwie grupy po 150 osób, czyli 300 pielgrzymów. No i w tym roku wróciliśmy do tych e, kilku właśnie tych dziewięciu grup. Pandemia nas zamknęła na, na dwa lata, bo się udało. W pięciu poszliśmy jako księża, żeby zachować ciągłość. O to trzeba powiedzieć, że Rybnicka pielgrzymka jest ślubowana po II wojnie światowej za ocalenie miasta. Rybniczanie ślubowali, a ponieważ jestem rybniczaninem, tak wydawało mi się, że nawet w czasie pandemii trzeba iść, żeby ślubu dotrzymać i ślub wypełnić. Fenomenem pielgrzymki jest to, że ludzie pomimo tego trudu, pomimo blas, zmęczenia po prostu chcą iść razem do celu, do Matki Bożej na to, to Moją ofiarą właśnie jest to, że ja idę chociaż z tego, że mnie to boli, nie? I, i czuję, że, że Pan Jezus gdzieś tam będzie mnie to, to wysłuchiwał, nie? Też przez ze swojej mamy, która gdzieś tam czeka. No i też bardzo lubię podstawowe, nie? To jest takie miejsce, w którym ja się często źle Takie poczucie braterstwa, siostrzeństwa, każdy każdemu pomaga. Ja wiem, że to brzmi magicznie, ale naprawdę tak jest. To jest szczera prawda. Jeden drugiego zauważa, może bardziej niż w codziennym życiu. Pielgrzymka jest bardzo szczególnym czasem żeby zobaczyć tego drugiego człowieka. Ja, ponieważ chodzę już dość długo, to widzę, wiesz, yy, pamiętam dzisiaj dziadków, którzy idą ze swymi wnukami, a kiedyś byli, kiedyś byli rodzicami. To jest to właśnie wielopokoleniowość, że umiemy przekazywać pewne wartości młodym ludziom. Jakie przesłanie dla tych, którzy. Jeszcze się nie zdecydowali. Oni przodują. Warto. Ogromne przeżycie. Piękne przeżycie. I niesamowita nagroda na samym końcu. Jak podchodzi się pod jasną górę. To jest tak. tak. Chodźcie z nami, chodźcie z nami, bo my was potrzebujemy. Za rok na pewno musicie być razem z nami. Oczywiście, 78 pielgrzymka odbędzie się w przyszłym roku. Jej data pok będzie pokrywała się z światowymi dniami młodzieży, więc już wiemy, że hasło światowych dni młodzieży będzie też i hasłem naszej 78 pieszej pielgrzymki.